Endur pompuje dętkę na full.
Jo, czy to Bartek i Dral?
Witam. Siema. Kolega dzisiaj pożyczył mój rower, bo on jeszcze czeka na swoją dekadę.
Aha, a tu kolega przyjechał. Na kołka.
Przywitałem się.
No.
Lecimy do metro.
No lecimy na metro.
No to siemano widzowie, w następnym odcineczku jest no i Bartek, znowu żeś przyjechał i znowu chcesz na nekro.
Dziękuję. Który to już raz?
<laughs> Tutaj jest kolejny Bartek <laughs> i Kacper.
Hej, cześć.
Witam, też przyjechał z Dęblina. I ja oczywiście też Bartek, więc jest trzech Bartków.
Dokładnie.
Można się pogubić tutaj. Co robisz?
Pompuję damper w nowym rowerze, mam nowy rower.
A gdzie ten twój trek? Tręknął?
Nie no, jest cały czas.
Jeszcze żyje?
Jeszcze.
No to nieźle.
Chociaż Mateusz go ostatnio katował, więc tam wiesz. Rama już bliska pęknięciu po takiej masie.
Dobra, ogarnij rower i się rozgrzewamy. Lecimy jakąś szybką rozgrzeweczkę. A! <laughs> No, na początku szło średnio, a już później się troszkę dogrzałem i już dobrze mi wychodziło. Na początku były kejsiki dwa. <laughs> A tam Kseon sobie śmiga. A ja sobie porobię jakieś sztuczki na tym bęku i mam plan na taką śmieszną odwijkę trochę. Bo to jest normalna odwijka, a chcę zrobić taką z one handem, gdzie Zdral mi pokazał na Instagramie, jak ktoś tak robił. <laughs>
Oj, uważa!
O, to był znak, się obsrałem trochę. Jeszcze raz. Za bardzo koło skrzywi.
Na tych kamerkach to...
Stary, moja opona dobrze klei.
Ale kleją!
Ej, na moich oponach nie umiem tak zrobić. Uuu, siadło. Dobra, zbieramy się z pumptracka i lecimy na hopy.
Jest!
Wiesz, gdzie są hopy?
I dzisiaj ty robisz barspina.
A może, ja nic nie obiecuję.
Ostatnio zrobił ten Robercik, to teraz ty robisz barspina.
Może?
A na ciebie mam misję taką. Dzisiaj na moim rowerze kręcisz dwa bary. Git?
Git.
Żółwik.
Żółwik.
Lecimy. Dobra, tutaj zawodnicy już się przygotowywują. I wy idziecie na początku na treningówkę?
Jest.
Dobra, ty też na treningówkę?
Tak, idę z nimi.
No to ja idę na początku się rozgrzać na stoliki i później do was dołączę. Idę zrobić...
Dobrze, KBD Ohio Sigma.
<laughs> Idę sobie zrobić dwa kursy, trzy i przyjadę do was. Dobra, dołączyłem do tych chłopaków na treningówkę. O, znikam! <laughs> Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie.
Stój do bara.
Ty.
Ole nos!
Jo, było! Dajesz, Maniek, to już się kameruje! Jaki nos! Do 3 razy sztuka. Git! No nie, no prawie! Git! Luksusowo! Czyli dzisiaj jest ten, katowany double bar i track.
Tak.
Git. A ja teraz idę do Ksylona, bo on widzę...
Dawaj, Sylon!
Idę do Ksylona, bo widzę, że on już zaraz barspina z flatu zrobi.
No, zrobił, ale nie złapał.
Dawaj. Musisz to skleić po raz pierwszy raz na wizji.
Stresuję się, stresuję. O kurde, nie, teraz źle było.
Prawie. Tylko rzuciłeś rowerem trochę.
Tak, wiem.
Ale skleisz to zaraz.
No skleję, skleję.
O!
Gdzie jedziesz?
Połowa była! O, prawie!
O.
Prawie, ale on przed chwilą to lądował, czaisz?
Kurde, ajajaj.
On przed chwilą to prawie lądował. Witam.
Witam z powrotem.
Siema.
W ogóle dzisiaj jest dużo osób.
No widzę właśnie, widzę.
A ja mam inny rower.
Dobry. No widzę.
Tata jest kola?
Teraz ty jesteś jakiś inny.
Nie no, jest taki sam jak zawsze.
Nie.
Nie.
My jesteśmy na dirtach, ten taki trochę emeryta.
No to też nie jest dirt.
No ja też tego nie zaliczam do dirta, szczerze mówiąc.
Dobra, robię bara teraz.
Dawaj, Ksylon, dawaj!
Dobra, odsuniesz się?
Laleczka czaki jest za tobą!
Chodź się przesunąć.
Szymon się przekuje.
A nie, bo ja już...
Laleczka czaki jest za tobą. Dawaj, Ksylon!
O! Nie! <laughs> Jakie uziemienie! Żyjesz?
Tak, ale
Ale katuje, no.
Wstawaj, ważne, że katujesz.
śmieszne to było.
Wstawaj!
Nic mnie nie boli.
<laughs>
Czekaj, bo mam problem. Bo mi się nogi zablokowała. <laughs> O, dobra.
O!
Dobra, bo ja nie mogę jechać!
Cygan przyjechał, cygan! Jest, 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 jest!
Do fejki, do fejki, do fejki.
Jaki kasztan! Co za gówno.
Treningówka, treningówka. A, bar spin, bar spin.
Dawaj, zakręć! A.
Ale kasztan.
Kasztan, ale było. Gratulacje oficjalne, na wizji zrobione.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, to teraz lecimy do Maka, tak? To jest nagroda za barspina, że lecimy do Maka.
A potem szlifowanie dalej bar spina.
Tak. I musisz jeszcze zrobić barspina na treningówce. Jeżeli zrobisz tam, to już w ogóle będzie udany dzień.
Tak. I kolegę może nauczymy pull-up bara.
O.
1 hour later.
McDonald's zjedzony i lecimy z powrotem na Nekro. Za mało rotacji. Jak chcesz robić bara, to musisz od razu trochę mocniej szarpnąć, bo barspin ci zatrzyma trochę rotację, czaisz?
Oj! Dawaj!
Yo!
Jest, ładnie! Dobrze, poszła tutaj nauka.
Dobrze ci sztuczka wyszła.
Dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję!
Gratulacje. A ty
Dzień dobry.
Dziękuję.
jak nagrałeś? Dobrze nagrałeś?
Zobacz.
<laughs> Gratulacje.
Nie no, sztos. Fajnie.
Niebieskiego skacze.
No, git. No i luksusowo. Poleciał wszystko.
Nie ma ogólnie
Nie, to ostatnia hopa to jest tragedia ogólnie. <laughs> O! Git, git! <laughs> Jedź, jedź! Ale przeleciałem! O kur... Coś ty zrobił! Żyjesz?
Żyje. Ale się gałęzie Chodź na bok.
Chodź tu! Ale poleciał! Git! Ładnie. Luksusowo. Prawie. Yo! Yo! Git. Pyk.
Ło! Ło, kurde, no teraz byś nade mną przeskoczył na spokojnie.
A few moments later.
Endur pompuje dętkę na full. Jaka wielka, to jest koło, nie wiem, 35. Zostaw to po prostu. Żeby pompka w piachu nie była.
A few moments later.
Rzuć ktoś to jakąś cegłą albo czymś. Tu masz, masz. Traf. O!
Ej, no zepsułem!
No kazałeś rzucić! To rzuciłem!
To!
Gdzie się dziura zrobiła?
Nie mam pojęcia.
Rozerwało tu.
A, widzę już.
A mogę...
Kominiara!
Ej, zobacz z jakiej firmy.
Maxis!
Maxis.
Dlatego taka wytrzymała.
Zostaw to.
Bez kamery to robiłem pięknie.
Ej, tutaj z tą nóżką mógłbyś tak zrobić. Przepraszam, że się wtrąciłem tak brzydko. Klipa.
Aj, aj, aj.
Dobra, witam was widzowie. W tym momencie Ksylonek będzie robił barspina na tej... Proszę zobaczyć, jaka hopka. Ksylon, dawaj! Na półę!
Nie, ja tego nie zrobię.
Zrobisz!
Nie ma mnie tak boli, ała.
Tata jest kola? <laughs>
Nie.
No miałeś zrobić dzisiaj barspina na tym.
Udajesz.
Ale wiesz jak mnie boli?
Zdral zrobił dwa bary, traka.
Traka.
Ty zrobiłeś bara z flatu, ale nie miał być bar z flatu, miał być bar na treningówce.
Ale ja nie mogę nawet na rowerze prosto stać. Ale ja nawet nie umiem, nie mogę na rowerze prosto stać przez tą piętę, naprawdę.
Dawaj!
Nie, bo on mi przekręcił regulację w pajku i teraz jestem... Zakręcił.
Dobra, oficjalnie Ksylon się poddał z barspinem na hopie. Na razie tylko z flatu zrobił z dwa czy tam trzy razy. No i co?
Bunny hop bar mi
My już kończymy. Gdzie jest Zdral? Zdral! Dawaj, ostatnia sztuczka! Bar spin, bar spin! Dobra. No, to tym akcentem kończymy odcineczek, więc jak wam się spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do następnych odcinków zawsze w niedzielę o 12.